Weekly Drop jeszcze nigdy nie był tak opłacalny jak teraz. Za sprawą zmian wprowadzonych przez Valve możesz stać się naprawdę nieźle zarobiony i to jedynie za granie w C S A, no i posiadanie lekkiego farta. I nie, skrzynia C S G O nie jest już najdroższą możliwą nagrodą do odebrania. Ale zacznijmy od początku. Ostatnio nagrałem materiał, gdzie pokazywałem Ci, co ciekawego i ile wartego możesz trafić z Weekly Dropu, ale jak się okazało, ten film nie był zbyt długo aktualny, bo Valve postanowiło wprowadzić do gry zupełnie nowe kolekcje i to właśnie typowo do cotygodniowych nagród. W ogólnych zasadach Weekly Dropu jednak zbyt wiele się nie pozmieniało. Nadal co tydzień przysługują nam dwie darmowe nagrody, oczywiście o ile masz już kupionego Prima oraz dobijesz co najmniej jeden level. Jeśli spełnisz te warunki, to po powrocie do menu wyświetlą ci się twoje nagrody, czyli jakaś skrzynka, potem zazwyczaj są to dwa skiny do broni oraz graffiti, albo ewentualnie zestaw do odczepiania przywieszek. Skrzynki, które możesz trafić, losowane są z aktualnej puli, gdzie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków odbierzesz jedną z tych pięciu case'ów, a tymi są skrzynia kilowata, rewolucji, odrzutu, snów i koszmarów oraz załamania. Pozostaje nam więc jeden procent szans na trafienie czegoś ciekawszego i znacznie droższego, ale problem w tym, że w tym jednym procencie mieści się aż trzydzieści jeden innych skrzynek możliwych do wydropienia. Omijając te tańsze, to w top trzech najdroższych jest skrzynia operacji Hydra za dziewięćdziesiąt złotych, skrzynia operacji Bravo za dwieście dwadzieścia złotych, czy skrzynia C S G O za czterysta sześćdziesiąt złotych, czyli ta, która przed tą całą aktualizacją była najdroższym możliwym dropem z cotygodniowych nagród. No właśnie, była, bo już nie jest. Jeśli chcesz wymienić swoje skórki na lepsze lub po prostu je kupić, to PirateSwap nada się do tego wprost idealnie. Strona oferuje wymianę skinów za skiny, kupno skórek za pieniądze i tutaj jest ogromna dowolność za sprawą wielu metod płatności, ale i nawet sprzedaż skinów od ręki, które wymienisz na krypto. PirateSwap ma naprawdę bardzo dobre stawki, ceny skórek są praktycznie identyczne jak na rynku Steam, a dodatkowo przy użyciu mojego kodu K cztery P jeden otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej środków przy doładowaniu. Jeśli więc chcesz wymienić swoje skiny, błyskawicznie je sprzedać lub po prostu kupić nowe, to wbijaj na PirateSwap z linku, który znajdziesz w opisie. I właśnie teraz przechodzimy do skinów do broni, bo właściwie to głównie tutaj cokolwiek się zmieniło. Ogólnie skiny, które możesz aktualnie trafić, pochodzą z siedmiu kolekcji, a dokładniej kolekcji Inferno, Nuke, Safe House, Dust dwa, Taiga, Glancu oraz Uniesienia. Pierwsze cztery omawialiśmy sobie w poprzednim materiale, dlatego jeśli jesteś ciekaw, co najdroższego możesz tam trafić, to zapraszam do przypiętego w opisie linku, a dziś zajmiemy się tymi nowymi skórkami, bo to właśnie tu możemy zarobić zdecydowanie najwięcej. Każda z nowych kolekcji ma w sobie dwadzieścia osiem albo dwadzieścia dziewięć skórek i tak zaczynając od kolekcji Uniesienia, to najdroższym, co możesz tam trafić, to oczywiście M cztery A jeden S Stratosfera, która w jakości prosto z fabryki kosztuje nawet tysiąc sześćdziesiąt złotych. Wartościowy będzie także kałaszek Północny Laminat, bo dostaniesz za niego do trzystu siedemdziesięciu złotych, ale i U S P Straż Królewska o wartości do stu piętnastu złotych. Kolekcja Tajgi to nieco większy farcik, bo tutaj aż cztery skórki są warte całkiem fajne pieniądze. Zaczynamy oczywiście od A W P Zielona Energia o wartości do tysiąca piętnastu złotych.
M cztery A cztery Rozbłysk kosztująca do stu piętnastu złotych, Glock Glokułka za sto dwanaście złotych czy A K Golteria za dziewięćdziesiąt osiem złotych. Kolekcja glancu zaś to znów cztery ciekawe i wartościowe skórki, do których należy ten oto kałaszek secesyjny róż o wartości nawet do tysiąca sześciuset pięćdziesięciu złotych, a do tego M cztery A jeden S zakłócone kolory za sto sześćdziesiąt pięć złotych, Deagle Morwa za dwieście dwadzieścia pięć złotych, czy ten kozacki U S P krwawiące ostrze za maksymalnie sto sześćdziesiąt złotych. Jak więc widzisz, taka skrzynia C S G O za czterysta sześćdziesiąt złotych nijak ma się przy kałaszku za tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Wniosek jest więc prosty. Aktualnie naprawdę warto próbować swojego szczęścia w weekly dropach i logować się chociaż raz na tydzień do gry, bo może będziesz takim farciarzem jak ten ziomek, który zdobył jednocześnie i kałacha, i M cztery A jeden S.
Недельный дроп и две самых ебанутых пушки, да?